Przyjechaliśmy sobie zatankować taki sprzęt. To jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Litry lecą. Ale co wam chciałem pokazać? Zobaczcie, co leci. Ten kolor bije po oczach. Dwuletni, prawie trzyletni sprzęt, można powiedzieć. A tutaj się jeździ na czerwonym. I tutaj nie ma problemu. Wychodzi taniej. Da się? Można? No pewnie, że się można, nie? Dlaczego gospodarz w Polsce tak nie ma? Lub każda inna maszyna, która idzie w pole? No właśnie, odpowiedzcie sobie na to sami. A tu macie czarno na białym. W zasadzie czerwono na białym. Powodzenia. I kolejna ściema, czyli ładowanie podatnika po kieszeni, delikatnie mówiąc. W imię, w imię dbania o ekologię. Taki prosty gospodarz, rolnik, czy po prostu właściciel e, czterech kółek. No, nie ma wyjścia, bo producent, sam producent na nim to wymusza. No, ale to jest nic innego jak walenie nas po, po kieszeni, tak? Bo to ma tyle wspólnego z, z ekologią, co zeszłoroczny śnieg. Ale oczywiście pozdrawiam wszystkich, którzy to łykają, którzy przyjęli jednodawkową szczepionkę piętnaście razy i wierzą w super działające maseczki, gdzie grubość tej maski jest taka, żeby czołg przez nią przejechał w porównaniu do wielkości bakterii, którą można obserwować pod mikroskopem. Także ja życzę wszystkim udanych świąt.